Czym jest tuning? Tuning to jest doskonalenie. To jest tak naprawdę doskonalenie tych rzeczy, ponieważ nie będziesz miał dużych osiągów z czegoś, co jest niesprawne. Musisz zawsze to udoskonalić. W taki albo inny sposób. Jeden traktor, BMW, drugi traktor, trzeci traktor, czwarty traktor, piąty traktor. To może oznaczać tylko jedno. Kolejny odcineczek wiadomości ze stodoły. Co tu słychać w tej stodole u profesora? A, w stodole. Teraz jesteśmy poza stodołą, właśnie. W stodole stoi sobie wolwiaczek, pod daszkiem, odpoczywa. Na pace ma akumulatorki. Volvo ciężko pracowało w zimę, ciężko pracowało, odśnieżałem. Było w Białymstoku, warsztat odśnieżało, także roboty zrobiło i tutaj odśnieżało mi, także Volvo to się napracowało. Patrzcie, co to rośnie. Co to rośnie? Jakieś egzotyczne, tropikalne? Tropikalne jakieś owoce? Jak tropikalne owoce? W Białymstoku? Kurde, ja nie wiem, ja jestem przestraszony. Co to takiego jest? To brzoskwinka? Kurde. Myć nie trzeba, bo to nie pryskane. I tak, że się żyje na tej wiosce. Ale dojrzała. Tym Allis Chalmersem to jest długa historia. Kupiłem go z uszkodzoną uszczelką pod głowicą, wymieniłem uszczelkę pod głowicą. I w sumie wszystko było spoko, ale słabo palił, aż w końcu przestał działać rozrusznik. Ten stycznik skubany był uszkodzony. Zmieniłem teraz ten stycznik, kręci po prostu jak szalony. Ale co się stało? Zruszyła mi się ta taśma, stycznik się przesunął i dotknęło mi plusem do tej rurki olejowej. Patrzcie, i ona się przetopiła. Teraz ją trochę naprawiłem. Spróbuję ją teraz założyć, odpalić Alisa i zobaczymy, czy będzie działał. Allis Chalmers. Allis Chalmers to jest taka firma amerykańska. Nie wiem, czy wy w ogóle słyszeliście o takiej firmie. Potem Fiat kupił tego Alisa. Ogólnie w Stanach bardzo chwalone maszyny Fiat Allis, maszyny takie budowlane, ciężkie. No to chwalone, że bardzo dobre, że terminatory takie niezniszczalne. Skręcam. To sobie zobaczycie, jak taki Allis odpala. Czy on w ogóle odpali.
Ostatnio kręcił fajnie, przyzwoicie, no to mam nadzieję, że teraz mi wstydu mi nie przyniesie teraz. Czy mi nie przyniesie wstydu? Alice Chalmers. Gazu dodać trzeba. Hebel. No i teraz przerobiłem, bo tam był stycznik mechaniczny, ja go przerobiłem na stycznik elektryczny. Tu jeszcze tylko ten pstryczek muszę gdzieś zamontować. Ale zobaczmy. Luz, zaciągam rozrusznik i zapłon. Nie cieknie, jest dobrze. Zapytacie, dlaczego on tak faluje? On ma pneumatycznie sterowaną pompę i ja wymieniałem tę membranę. Trzeba to jeszcze podregulować po prostu. A, to jest gaszenie. A gazu się dodaje. Ładnie pracuje, co nie? Przejedźmy się. Tutaj są biegi. Wsteczny po środku. Jedynka, o! Dwójka. O, jedziemy. Ale sprzęciorek. O, jak to wygląda. No lotka wpadła. Ale mordeczki, zanim pokażę wam kolejny fajny traktorek, sprawdźcie, czy nie kończy się wam ubezpieczonko w waszym samochodzie, ponieważ tutaj w opisie macie link. Jeśli w niego klikniecie, podacie dane swoje, swojego samochodu, znajdziecie oferty różnych firm ubezpieczeniowych, wybierzecie sobie najkorzystniejszą. Ponadto dzięki temu linkowi macie minus I uwaga, minus 200 zł od profesora przez 24 godziny od emisji tego filmiku. Także pamiętajcie o tym. Ponadto jeśli wykupicie ubezpieczenie przez Mubi, dostajecie link polecający. Dzięki temu linkowi polecającemu, jeśli ktoś z waszych znajomych, wasz kolega, wasza babcia, wasza mama, jeśli ktoś kupi przez ten link polecający ubezpieczenie w Mubi, dostajecie 100 zł od takiego jednego zakupu, aż do 2000 zł. Także bardzo fajna oferta. I pamiętajcie, przez najbliższe 24 godziny dzięki temu linkowi, który macie w opisie, minus 200 zł na ofertę ubezpieczenia, którą sobie wybierzecie. Zapraszam do korzystania. Wcale nie jest z AliExpress. W ogóle nie jest z AliExpress. Zresztą w tym świetle i tak nie widzicie. Chodźmy do traktorków lepiej. Dobra, Fiaty. Najpierw Fiaty. Pytanie podstawowe brzmi, dlaczego nie ma odcineczków wiadomości ze stodoły? Dlatego, że na czym to wszystko polegało? Polegało to na tym, że jakieś tam traktory mi się sprzedawały. Coś tam nowego Piotrek mi znajdował w Danii. Te nowe traktorki przyjeżdżały, można było porobić filmiki, coś pokazać ciekawego, nowego. W tym momencie, powiem Wam szczerze, gdzieś tak od roku nie sprzedałem ani jednego traktora. Po prostu telefon totalnie milczy. Mam powystawiane już te traktory. Wiecie, zawsze tam coś tam szło zarobić. Kurde, wiecie jakie kwoty się zarabiało na takim traktorze? 500 zł, 1000 zł czasami można było zarobić. O, taki profit. No plus taka zabawa dla Chrisa, że pojeździł sobie jakimś ciekawym traktorkiem, poznał jakąś fajną nową technologię. Mnie to jarało, dla mnie to było bardzo fajne, ale ostatnio mówię, traktorki w ogóle totalnie nie ma zainteresowania. Nikt nie kupuje traktorków, więc ja też nie kupuję kolejnych od Piotrka, ponieważ no po prostu nie mam tyle pieniędzy, <laughs> żeby ich postawić tutaj 100 sztuk. No nie mam tyle hajsu, bo to jednak są kwoty rzędu kilkunastu tysięcy złotych za sztukę czasami. No i po prostu nie dam rady tego finansowo ciągnąć dalej, żeby je kupować w większej ilości. Bo też zdaję sobie sprawę, że rynek ma swoje prawa, no i tak teraz powiedzmy przez rok nikt nie kupuje, nikogo one nie interesują, ale gdzieś tam za rok może sytuacja trochę się odbije i zaczną się pojawiać kupujący, ponieważ no to są takie rzeczy unikalne już, no nie przybywa tych maszyn, raczej ich ubywa i oprócz wartości kolekcjonerskiej one pełnią funkcje użytkowe, tak jak ja swoim czerwonym Wolwiakiem pracuję cały czas, niebieskim Fordsonem też <laughs> pracuję, bo podwóreczko sobie kosimy tutaj i robimy porządek na podwórku. No i ten traktor przychodzisz, pali, I jeździ, robi robotę, plus jest fajnym takim zabytkiem. Także ma to swoje zalety, jak najbardziej jest też jakoś tam ekonomicznie uzasadnione. No wiadomo, trzeba to lubić, nie są to rzeczy dla każdego. Tutaj mam dwa Fiaty takie, tutaj wydech trochę odpadł. Ciekawe Fiaty, ponieważ to jest czterocylindrowy silnik, patrzcie, to poznacie na pewno. Skrzynia jak w 30, <laughs> haha, górne H, dolne H. Bardzo podobnie jak w 30, tylko że czterocylindrowy silnik. I powiem wam, 4 cylindry, to już jest kultura pracy wysoka. Tylko że z odpalaniem tutaj jest tak śmiesznie, ponieważ to jest wtrysk pośredni, to są te komory wstępne i no on pali tak z oporem, można powiedzieć. Ale konstrukcja traktorka fajna. Zobaczcie tutaj samonośna, bryła silnika, przednia oś. Te fiaciki naprawdę fajne. Jak byłem w tamtym roku w Turcji, no to bardzo dużo Fiatów tam się używa. W Turcji to po prostu Fiat za Fiatem i tych starych, od tych Fiatów jeszcze oni całą masę używają. Także to bardzo ciekawy, fajny sprzęcik. No i zaawansowany też ma tutaj, ma dużo biegów, blokada mostu, ze skalą podnośnik, fajne, fajne rzeczy. A ten Allis, którego przed chwilą odpalałem, to jest Perkins. Ja tego Alisa kupiłem z uszkodzoną uszczelką pod głowicą. Zrobiłem tę uszczelkę, wymieniłem i chodzi maszyna. Tu miał problem taki, że trzymał wysokie obroty cały czas, a tu jest membrana, po prostu membrana i pompa wtryskowa. Regulator dawki jest na membranie, jest podciśnieniowy. Membrana była dziurawa, wymieniłem ją. Z tym, że wymaga trochę regulacji, no bo tak jak widzieliście, na wolnych obrotach delikatnie faluje. Muszę gdzieś tu skorygować, czy sprężynę podciągnąć, czy coś. To jest kosmetyczna rzecz, tak jak widzicie. Pali teraz ze strzała, można powiedzieć. Fajny sprzęcik. Tutaj widać, że ktoś go restaurował, ktoś go odmalował. Słabo, bo farba odpada. Ale tutaj te dekale, wszystko zachowane, naklejeczki, ktoś dopilnował. Te wskaźniki ktoś też powymieniał, widać, że lata temu, ale one wszystkie działają. Światełka, wszystko też działa. No ten swój włącznik muszę teraz gdzieś zamontować. Tutaj patrzę, że jest wolna dziurka, to sobie zamontuję w tę dziurkę, ponieważ ten mechaniczny stycznik niedostępny do kupienia, a ponadto to archaizm. Po co coś takiego? Jest po prostu na 12 V. Zwykły, uniwersalny. W razie W można go wymienić niedużym kosztem i też będzie śmigać. Prądnica 12 V. Wszystko działa, ładowanie działa, prąd działa. Ciekawy traktorek. On jest bardzo szybki, bo tutaj ten Perkins trzycylindrowy to on ma taki moment obrotowy, że on po prostu aż przód w nim podrywa, <laughs> jak za szybko się sprzęgło puści. Po prostu szalony jest ten traktor. Szalony.
Oponki nawet całkiem niezłe jeszcze, to robota. Buk, ale Buk to jest maszyna. O Buku to jeszcze wam zrobię odcinek. Już to o tym Buku wam obiecuję odcinek, już tyle czasu. I nie ma, i nie ma, nie ma kiedy nagrać tego odcinka. Kiedyś wam nagram, on ten Buk to chodzi, uff, hardkorowo. Tu jest prawie 4-litrowy silnik trzycylindrowy. To jest silnik taki sam jak do Łodzi, ponieważ firma Buk istniejąca do tej pory zajmowała się od zawsze produkcją silników do Łodzi i tutaj przez jakiś czas produkowali traktory oczywiście ze swoimi silnikami do Łodzi. I to jest silnik z Łodzi bezpośrednio, więc chodzi po prostu jak, <laughs> miałem powiedzieć, jak traktor, bo to jest traktor. To jest Terminator, ten Fordson, tu już tyle modyfikacji on przeszedł, kurde. To sprzęgło ostatnio, co widzieliście, to jest zmodyfikowane, potężne sprzęgło wstawione. Całe, nowe, kurde, ono majątek kosztowało, zapłaciłem wtedy za nie. Nawet nie pamiętam kwoty. Coś koło 1000 euro chyba. Masakrycznie dużo. Tutaj dostawka jest taka fajna. Wyłącznik WOM, napędu WOM. To u Brytyjczyków te wszystkie rzeczy to kosztują majątek. W ogóle Brytyjczycy mają zajoba na punkcie tych traktorów. Jakby ktoś był mądry i go na eksport wywiózł, to by chyba zbił fortunę na tym traktorze. No i tutaj modyfikacja, która już dawno została zrobiona. Motorpal, ale motorpal z dużymi sekcjami tutaj jest wstawiony. I naprawdę ten traktor robi robotę. On jedzie prawie 50 na godzinę. Mocy nie wiem ile ma, ale ma dużo, ponieważ wkręca się i idzie jak po prostu jak szatan. To jest traktor, bo tak, w dieslu jest traktorem ten samochód. To jest normalnym traktorem. Jest normalnym traktorkiem. I zadacie pytanie, co z Ursusem V8? Przywiozłem tu Ursusa V8. Przywiozłem Ursusa z myślą, że zrobię testy. Że zrobię testy tego drugiego silnika. Że na dwa silniki się tu przyjadę, na dwie V8, że pokatuję po polu. I taką wczesną wiosną przystąpiłem do prób pierwszych. Odpaliłem V8, przejechałem się kawałek. Nie odpaliłem tej drugiej V8, bo zaczepiłem, tutaj gdzieś się wykręcałem o coś, zaczepiłem wąż, urwałem od filtra oleju jeden.
Pora wykonać test. Uruchomić ten drugi silnik. Wyjedziemy w tym celu na pole. Oj. Aj, hebel, dobra. A, kurczaczki. Krysie, krysie. Ten hebel to tak... Muszę zmienić jego miejsce montażu.
No i dobra, teraz mamy włączony taki tryb, że jedzie chyba z biegu. Sam nie wiem. No i włączę mu zapłon. Chodzi. O, zgasł. Zaraz jeszcze. Spróbujemy jeszcze z luzu włączyć wam. Oj. Chyba mamy awarię. Poleciał olej z tego, co widziałem gdzieś. O kurczę. Patrzcie, co się stało. Przywalone gdzieś. Nawet nie widziałem gdzie i kiedy. No nic, to lipa.
I w międzyczasie, jak na ten wąż popatrzyłem od filtra oleju, patrzę, a tam zwolnica jedna, już praktycznie <laughs> pozrywane śruby na zwolnicy, kurde. Luźne, po prostu luźne od obciążeń prawdopodobnie, czy od czego innego. I tak sobie pomyślałem, kuźwa, jak ja bym tutaj na te dwie V8 dał ognia, to ja bym mógł to przypłacić po prostu swoim życiem i zdrowiem. I tak sobie to wszystko przemyślałem na spokojnie, doszedłem do wniosku, że ja to pierdzielę. Zaciągnąłem tego Ursusa V8 do Białegostoku, do warsztatu. Wyjąłem ten silnik drugi V8, wystawiłem go na sprzedaż. Ursusa wstawiłem w kąt i na razie jakoś totalnie zdemotywowałem się. I co mam więcej powiedzieć, żeby ten vlog nie był taki smutny, że już nie będzie więcej wiadomości. Będą jakieś tam wiadomości, zawsze coś tam będzie się działo. To nie jest tak, że już koniec traktorków u profesora.
Ech, moje marzenie to jest w ogóle marzenie moje. <laughs> Od samego początku, jak tylko wpadł w moje ręce ten Buk, to moim marzeniem jest renowacja tego Buka, tego żółtego traktora, który tam... O kurde, wy w ogóle tego nie widzicie. To jest moje marzenie, renowacja tego Buka, więc to na pewno renowacje będą, tylko nie na tym etapie życia, na jakim jestem w tej chwili. Bo nie, no po prostu sytuacja życiowa i ekonomiczna po prostu na to nie pozwala, ale tego Buka, no to ja go nie sprzedaję. <laughs> Patrzcie na tę tabliczkę zieloną, fajną. Ta tabliczka to akurat jakaś tam firmowa, ale tego Buka to ja kiedyś zrobię. Ich mało powstało, kilkaset sztuk dosłownie powstało tych traktorów. Także to naprawdę jest unikat, ten sprzęcik. I takie przygody, także jakieś tam traktorkowe treści na pewno będą. Może nie w takiej ilości, jak to się działo w zeszłym roku i w kawałku tego roku, ale w jakiejś tam części na pewno coś tam będzie. A pewnie za jakiś czas w ogóle też się tu przeorganizowuję, bo pewnie się przeprowadzę z tego miejsca. Nie wiem jeszcze w ogóle, co będzie z tym miejscem, gdzie mieszkam teraz. Z te stodołą tą tytułową z tego odcinka, także to życie pokaże w najbliższym czasie, co tam się wydarzy. O, i zapomniałem jak prawdziwy youtuber powiedzieć, że łapkę w górę trzeba dać, suba. O, kot przyszedł. A wiecie, ile jest kotów? Są 3 koty w tej chwili. I ten pierwszy czarny kot, ten cikcior, to on jest cały czas, tylko gdzieś, nie wiem, gdzieś tam szwenda się teraz. A oprócz cikciora są jeszcze 2 koty. Tam jednego kota nam ktoś rozjechał. Małego mieliśmy fajnego <laughs> takiego kota. Żona bardzo przeżywała tego kota, że ktoś go rozjechał. No ale <laughs> uzupełniliśmy straty szybko. Także są 3 sztuki kotów. 3 koty, 2 psy. Także jest pełna zgraja tutaj, pełna mafia. I takie przygody, moi mili. O, chodzi, patroluje tutaj. A ten kot to Czoczo się nazywa. Czoczo. Czoczo? Aczkolwiek Czoczo to jest nazwa własna dziewczyn. Ja go nazywam Pokrak Plugawiec. Mnie to w sumie bardziej pasuje do tego kota taka nazwa. No i cóż, wszystko w tym odcineczku, chyba wszystko w tych wiadomościach ze stodoły. Nagadałem się. Ładne BMW. Ładne BMW. Ładne, ładne. Felgi tylko muszę kupić. Kurde, nie mogę kupić felg takich, jakie chcę. No masakra po prostu. Ale jeszcze kiedyś trafię.